To jest program Świat i Ludzie. Piotr Chęciński. Witam Państwa. Zaczynamy. Ludzie tego tygodnia to są ludzie związani z naszym wschodnim sąsiadem, to są ludzie związani z wydarzeniami na Ukrainie, bo dziś cały program o tym, co działo się i co dzieje się w tej chwili na Ukrainie, bo tam sprawa Krymu staje się coraz bardziej skomplikowana. Nasi ludzie tygodnia. Na pierwszym miejscu Arsenij Jaceniuk, nowy premier Ukrainy. Człowiek, który został premierem z rozsądku Majdanu i jego przyjaciół w polityce. Sam na pewno marzył o tej roli, ale to nie jest tak, że on tym premierem może być bardzo długo, bo jeżeli potknie się tylko w jednym miejscu, to bardzo szybko premierem może przestać być. On też nie cieszy się takim wielkim społecznym zaufaniem, bo Majdan jest dzisiaj podzielony, Ukraina jest dzisiaj podzielona i tylko niektórzy ludzie kibicują temu współpracownikowi Julii Tymoszenko. A skoro mowa o byłej pani premier, to jest nasze drugie miejsce. Człowiek tygodnia. Julia Tymoszenko wyszła z więzienia po 2 latach, stanęła przed Majdanem, zrobiła taką błagalną, dramatyczną minę, żeby podziękować ludziom za to, że została uwolniona. A co ją spotkało? Gwizdy, kiedy powiedziała, jestem tu po to, żeby była sprawiedliwość, żeby przyprowadzić na Majdan tych, którzy doprowadzili do tej sytuacji, ludzie zaczęli gwizdać, bo ludzie, a przynajmniej Majdan, nie ufa dziś Julii Tymoszenko. Dmytro Bułatow, pierwszy taki bohater Majdanu, który został nominowany do rządu, nowy pan minister sportu i młodzieży, człowiek, który był skatowany przez ludzi, którzy go porwali. Prawdopodobnie byli to albo tak zwani tituszki, albo może Berkut, albo ukraińskie służby specjalne. Pobity, pokaleczony, obcięty kawałek ucha, przez chwilę był na Litwie, leczono go tam, ale kiedy tylko i wyłącznie udało się postawić go na nogi, kiedy on dowiedział się, że prezydent Janukowycz uciekł z kraju, wrócił na Majdan, a Majdan powiedział, to jest nasz człowiek, niech on będzie w rządzie. No i Wiktor Janukowycz, drodzy państwo, który też jest antybohaterem tygodnia, który pojawił się wczoraj na konferencji prasowej. Wiktor Janukowycz, który, jak napisał jeden z amerykańskich dziennikarzy, zachował się jak pensjonariusz zamkniętego szpitala, który wydaje rozkazy obsłudze do ataku na wschód, a sam mówi, że jest Napoleonem. Ukraińcy mówią, to nie jest nasz prezydent. On mówi, czuje się prezydentem Ukrainy, ale tak naprawdę ta decyzja o konferencji prasowej, te słowa, które tam padły, to prawdopodobnie decyzja, która zapadła na Kremlu. Jeden znamienity moment, co się dzieje z tym człowiekiem, to moment, kiedy podczas wypowiedzi, trzymając tak długopis, złamał go. Złamał go ze złości i z wściekłości. I na koniec Władimir Putin, drodzy państwo, no bo to jest człowiek, który dzisiaj rozdaje karty, jeżeli chodzi o Krym. Był zajęty Igrzyskami Olimpijskimi w Soczi. Musiał skupić się na czymś, co miało być wielkim pokazem siły i sukcesu nowoczesnej Federacji Rosyjskiej. Ale Soczi się skończyło Zmagania olimpijskie się zamknęły i teraz zajął się tym, co dzieje się na Ukrainie i prawdopodobnie ma chrapkę na Krym. A skoro mowa o Krymie, no właśnie, drodzy Państwo, morze, góry śródziemnomorskie, klimat i widmo krwawej wojny. W materiale Pawła Szołta. A w studiu są już Państwa i moi goście, dr Iwan Kozłowski, tłumacz, nasz telewizyjny tłumacz, Ukrainiec od lat mieszkający w Polsce. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Marek Sierant, politolog, znawca spraw ukraińskich, ale przede wszystkim Komitet Społeczny Euromajdan Warszawa.
Dzień dobry Państwu.
Panowie, to, co się dzieje na Krymie, zmienia się z minuty na minutę. Całkiem niedawno dowiedzieliśmy się o tym, że flota czarnomorska prawdopodobnie dostała rozkaz o zabezpieczeniu najważniejszych strategicznych obiektów i wojskowych, i cywilnych na Krymie. Czy to oznacza, że Krym lada moment może być stracony dla Ukrainy?
No, po pierwsze, nie wiemy wykazu, nie znamy wykazu obiektów, które zostaną zabezpieczone, bo umowa pomiędzy Ukrainą a Rosją o stacjonowaniu floty czarnomorskiej na Krymie określa bardzo precyzyjnie wszystkie punkty, w których mogą się znajdować siły rosyjskie. I jeżeli to będą jakieś inne punkty, no oczywiście, że to już jest interwencja zbrojna Rosji na terytorium Ukrainy.
I to będzie inwazja wtedy?
To wtedy już będzie inwazja, tak jest.
I jaka może być reakcja Ukrainy? Co zrobi Ukraina? No, nie wyobrażam sobie otwartego konfliktu zbrojnego z Rosją.
No ja uważam, że Ukraina nie powinna się zachować tak, jak to było kiedyś w sytuacji w Abchazji. Rosjanie liczą na to, przepraszam, Kreml, poprawię się, że on sprowokuje jakieś użycie siły przez stronę ukraińską.
Że sprowokuje.
Kijów od tego się powstrzymuje i wzywa obserwatorów międzynarodowych.
A czy to nie jest już, jeżeli obserwujemy ulice Symferopola, Sewastopola, innych miast na Krymie i tam są komandosi, żołnierze, którzy nie mają żadnych emblematów, samochody bez rejestracji, bez oznaczeń, ale wszyscy mówią, to nie jest wojsko ukraińskie, to nie są separatyści, to jest po prostu rosyjska armia. Czy to nie jest już inwazja?
To jest inwazja. Trzeba sobie o tym otwarcie powiedzieć. To jest też pogwałcenie memorandum w Budapeszcie, tak, z 1994 roku, którym Rosja gwarantuje niezależność i obronę granic. Paradoksalnie to brzmi obronę granic Ukrainy, tak? Gwarantuje. A tutaj mamy do czynienia z inwazją. No przecież wystarczy popatrzeć na jaki to jest krój mundurów, jaka to jest struktura, faktura, jaka to jest broń, wyposażenie. Takie wyposażenie nie mają amerykańscy Marines, tylko, a nie ukraińscy, tylko Rosjanie.
A nie ukraińscy żołnierze.
Więc to, że oni zdejmą naszywkę, a jak się ich pytają, jesteście Rosjanami, to dziennikarze to opuszczają oczy w geście tak, a nie mogą powiedzieć słowa, bo mają zakazane, no to to jest chyba najbardziej wymowne.
Ale to jest jakiś jednak no, absurd albo pewne novum, precedens, jeżeli chodzi o świat, że mocarstwo wysyła swoje wojska, które nie mają emblematów, które nikogo nie atakują, no ale wkraczają na ulicę. Tak oni się poruszają w okolicach kluczowych skrzyżowań, obiektów, fabryk, przy ważnej infrastrukturze energetycznej. I co, czekają na to, że dojdzie do jakiejś zaczepki, że ktoś z nimi wejdzie w konflikt?
No właśnie na to liczą. Właśnie na to liczą.
I co wtedy się stanie? Flota czarnomorska zaatakuje?
No nie, no to scenariusz jest bardzo prosty. Wtedy terroryści, ci separatyści krymscy zaraz napiszą list do Putina z prośbą o interwencję, że tutaj są atakowani, są naruszane prawa mniejszości rosyjskiej, tak naprawdę większości, bo tam 60% populacji to Rosjanie etniczni. I Putin powie, no, że w związku z tym, że on się w memorandum budapesztańskim zobowiązał do stabilizacji na Ukrainie, to on wysyła tam, uwaga, mirotworców, czyli tak zwaną tą misję pokojową.
Twórców pokojów, tak, peacemakers to się mówi po angielsku.
Tak.
Oczywiście wiemy, co to jest w wydaniu rosyjskim.
Siły pokojowe.
Siły pokojowe, które doprowadzą do tego, że ci niezidentyfikowani bandyci, którzy przejęli władzę na Krymie, zostaną szybko przez regularne wojsko rosyjskie spacyfikowani.
Spacyfikowani, a sytuacja opanowana.
Tak.
Ale w tym wszystkim jest jeszcze Kijów, Majdan, a dokładnie prawy sektor. Tak? Nie boi się pan, panie doktorze, że jeżeli Jaceniuk i jego nowi ministrowie nie będą zbyt stanowczy w sprawie Krymu, to skrajna prawica, ultraprawica, narodowcy powiedzą, dobrze, nie nadajecie się, my bierzemy sprawy w swoje ręce, organizujemy się, jedziemy na Krym.
Wie pan, trudno powiedzieć. Po tym, jak się dowiedziałem ze środków masowego przekazu, że lider prawego sektora 20 spotykał się też z Janukowyczem i prawdopodobnie z nim rozmawiał. Oczywiście nie znamy wszystkich tematów rozmów. Ja nie mówię, że jestem...
Ten sam lider, który wyrwał mikrofon Kliczce?
Nie, nie, to jest inna osoba.
Nie, to inna osoba zupełnie. Tamta osoba, ona nie była w ogóle z prawego sektora. To błędnie było podane, że to jest osoba z prawego sektora.
Wszystkie media zinterpretowały to, że to był prawy sektor.
To nie, to był przedstawiciel samoobrony Majdanu.
Nie, nie, to człowiek z samoobrony.
Zostawmy tę sprawę, porozmawiajmy o tamtym spotkaniu.
Okej, tak. No, tamtym spotkaniu w zasadzie wiemy tylko na tyle, że on rozmawiał z Janukowyczem, że ten powinien ustąpić ze stanowiska. A inne tematy rozmów. Stąd się nasuwa wniosek, oczywiście nie mogę nikogo obarczać jakimiś tam podejrzeniami, nie mając faktów dodatkowych, jakichś twardych, że tam były zakulisowe negocjacje i kto stoi za tym prawym sektorem tak naprawdę.
Że tam też były zakulisowe negocjacje. Ale wracając na Krym, czy panowie myślicie, że tak strategiczny punkt Dla rosyjskiej armii, dla Federacji Rosyjskiej. Jest takim miejscem, które Władimir Putin może odpuścić i powiedzieć, to jest sprawa ukraińska, my się w to nie angażujemy.
Ja myślę, że Putinowi przede wszystkim i Kremlowi chodzi o to, żeby rząd ukraiński, nowy rząd ukraiński, nie zagwarantował poprzez...
Dał się sprowokować?
On pręży muskułę w tej chwili. Demonstrację siły.
Mhm. Ale ma co prężyć. Gdy w starciu z wojskiem ukraińskim Rosjanie by sobie poradzili na Krymie momentalnie.
Ale no tak, dlatego że przez 3 ostatnie lata rządów Janukowycza generał Lebiedziew, który był ministrem obrony Ukrainy, robił wszystko, żeby to wojsko ukraińskie rozwalić.
Mhm. A co by się stało Ukrainie, jeżeli by straciła Krym? Czy widzi pan realne zagrożenie gospodarcze, społeczne, polityczne? Bo może to jest taka sprawa, którą trzeba w delikatny sposób znowu odpuścić, wycofać się w dyplomatyczny sposób, ale nie iść na starcie.
No przede wszystkim Ukraina by, można powiedzieć, pozostawiła na pastwę losu swoich obywateli, Ukraińców, których tam jest 24% i około 15% Tatarów, <clears throat> którzy są bardzo proukraińscy i którzy już zapowiedzieli, że jeżeli dalej tak będzie, to nie otrzymają pomoc od świata muzułmańskiego i będą walczyć jak w Czeczenii, na zasadzie partyzantki.
Tatarzy. I będą walczyć jak w Czeczenii?
<clears throat> To jest ogromny błąd Rosji. Myślę, że to bardziej chodzi o to, żeby jednak zdestabilizować Ukrainę jako całość i pokazać na arenie międzynarodowej, że Ukraina nie jest wiarygodnym partnerem w żadnych rozmowach, że nie ma kontroli w ogóle nad żadnym z obszarów Ukrainy i że panuje chaos.
I że panuje chaos.
Myślę, że to o to chodzi. A rzecz druga. Dla Ukrainy Krym, wbrew pozorom, to są tylko problemy gospodarcze. A jest ogromna destabilizacja gospodarcza na Krymie. Właśnie na Krymie jest najbardziej rozbudowana szara strefa.
Się zaczęło. Człowiek, jego przyjaciele, jego rodzina, czyli Janukowycz i jego familia. Wiktor Janukowycz na konferencji mówi, ja dalej jestem prezydentem, ja dalej czuję się przywódcą Ukrainy. No i zachowuje się tak, jak powiedział jeden z amerykańskich dziennikarzy, jak taki pensjonariusz zamkniętego szpitala, który mówi, że jest Napoleonem i wydaje rozkazy obsłudze tego szpitala, żeby atakowała front wschodni. Ale Wiktor Janukowycz, z którego dzisiaj trochę się śmiejemy, choć to dramatyczna postać, bo przecież jego działania pociągnęły za sobą śmierć ponad 100 osób.
Mhm.
Przynajmniej ponad 100 osób, o tych osobach wiemy.
Tak właśnie, o których wiemy.
To jest człowiek, który, drodzy państwo, jeszcze całkiem niedawno brylował na salonach, podawali mu ręce najwięksi przywódcy tego świata i w Europie, i na innych kontynentach, mimo że przecież ci przywódcy doskonale wiedzieli, z kim mają do czynienia. My państwu pokażemy takie krótkie zestawienie za chwilę takich tak zwanych shake handów, czyli podawania dłoni. No tutaj Władimir Putin i to nikogo nie dziwi, ale za chwilę będą liderzy europejscy. Tu były rozmowy, były debaty. Jak to jest, panów zdaniem, ludzi, którzy zajmują się problematyką ukraińską, że kiedy przeciętny Ukrainiec żył za równowartość 400 zł miesięcznie, Janukowycz miał pałace i złote klamki, to co, Zachód nie wiedział? Udawał, że nie wie?
No, Zachód doskonale wiedział, z kim ma do czynienia, no ale zawsze było wytłumaczenie, że Janukowycz został wybrany w uczciwych, legalnie przeprowadzonych wyborach demokratycznych.
Ale kradnie.
No nie wiem, przymykali na to oczy. Ja nie znam powodów, naprawdę trudno i dziwi się, że tacy wielcy tego świata podawali mu rękę.
Bo Ukraina nie była taką potęgą jak Rosja, z którą trzeba było się liczyć bezwarunkowo, bo to jest ogromny,
No
No
ogromny problem zawrzeć
ale
raczej chodziło może o jakąś grę
z Federacją.
każdy chciał mieć Ukrainę u siebie jednak mimo wszystko, tak?
geopolityczną.
Więc to jest, jak to się mówi w polityce, cel uświęca środki.
Za wszelką cenę. Właśnie.
Natomiast tu jest inna sprawa. Tak naprawdę, gdyby nie Janukowyczowi, to należałoby zadać pytanie, kto do tej pory z tej poprzedniej, tej i pewnie następnej ekipy nie kradnie.
A gdyby to była Julia Tymoszenko, to też by były pałace, złote krany, złote klamki, limuzyny.
Julia Tymoszenko ma majątek dosyć pokaźny, zgromadzony też nie do końca w legalny sposób. I no, nie widzieliśmy jej willi. Natomiast Janukowycz chyba ma taką mentalność bardziej takiego sowieckiego człowieka, tak?
Homo sovieticus?
Takiego nowego ruskiego. Wszystko musi być złote, ociekać złotem i wtedy ja się czuję wszechmocny. To jest to, co powiedział Janek Piekło tutaj przed chwilą, tak, w materiale, że on myślał, że pieniędzmi można rządzić. Do pewnego momentu tak.
I to mu się udawało.
I tam nie było ani grupy interesów, ani żadnych patriotycznych jakichś takich przesłanek do tego, żeby budować obóz, czy nawet ideowych, tak? Nie, tam było po prostu mafijne zarządzanie, takie bandyterskie swoimi różnymi ludźmi.
Nawet podobno oligarchowie się go bali pod koniec.
Tak, bo on zbudował własną potęgę i miał własnych oligarchów, tak? Miał własny dwór, miał własną dyktaturę, własne satelity.
No i te właśnie ostatnie umowy, które podpisane były przez Janukowycza i Putina, one były wymierzone w tych starych oligarchów, tak zwaną starą generację oligarchów.
Ale Unia Europejska tego człowieka chciała wciągać do wspólnoty. Ona chciała kraj rządzony przez kogoś takiego wciągać umową stowarzyszeniową na Zachód.
No wie pan, naprawdę on tak przez te 3 lata dobrze odgrywał, grał tą swoją
Kamuflował się.
Manipulował.
rolę i manipulował i Ukraińcami, i Zachodem, pokazując dobre chęci, ale moim zdaniem, że po prostu to była gra ukierunkowana na to, żeby wzmacniać swój reżim wewnątrz Ukrainy. Ale on się przeliczył, bo myślał, że już ma wystarczająco siłę, żeby trzymać za mordę ten naród, ale okazało się, że tak nie jest.
Jeszcze chciałem panów poprosić o interpretację pewnego zjawiska, które nas wszystkich zaskoczyło, kiedy otwarto pałace Janukowycza. To tłum tam wszedł, ale nie rzucił się tak jak na pałace Kaddafiego w Trypolisie. Nie rzucił się tak jak na pałace prezydenta Ben Alego. Ludzie nie wynieśli jednej śrubki. Po prostu oglądali to i mówili, że to jest oburzające, ale w społeczeństwie rządzonym jednak przez złodziei od lat ludzie zachowali się niezwykle odpowiedzialnie.
No bo
To pokazuje, że Ukraińcy są krajem europejskim.
w którym szanuje się mimo wszystko czyjąś własność, nawet jak ona pochodzi z przestępstwa.
To już była państwowa wtedy, tak? Bo orzekli o przepadku.
Dokładnie, tak. Że jednak Ukraińcy pokazują tutaj swoją dojrzałość, że może politycy nie do końca. Jeszcze muszą się wiele nauczyć. Ukraińcy pewnie też jako naród, tak? Ale mentalnie są na zachodzie. To jest najlepszy prognostyk, dokładnie.
I to jest dobry prognostyk na przyszłość. Niech to będzie puenta do naszej rozmowy. Marek Sierant, Iwan Kozłowski, panowie, bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękujemy.
Nie wiemy dokładnie, ile osób, na pewno ponad 100 oddało swoje życie, żeby Ukraina była na drodze do wolności. Trzymamy kciuki za tę drogę do wolności, ale pamiętamy też o tych, którzy zginęli.